Dzień dobry kochani, w kolejnym vlogu na moim kanale. Właśnie zjadłam sobie śniadanko, co mogliście zauważyć. Postanowiłam nagrać jeszcze jednego vloga przed vlogmasem. Mamy dzisiaj środę i ogólnie plan jest taki, że będziemy nagrywać intro, ale muszę się przyznać, że totalnie nie mam pomysłu, jeśli chodzi o intro w tym roku. Jak zawsze gdzieś tam coś tam w głowie mi świtało, tak w tym roku nie wiem. Dlatego też wybieramy się do Mannheim, tam zawsze jest więcej tych atrakcji. Myślę, że coś uda nam się nagrać, mam nadzieję. Także co, zapraszam Was do oglądania i spędzenia tego dnia z nami. A tutaj moja stylówka na dzisiejsze intro. Mamy takie, powiedzmy, skórzane getry, do tego sweterek. Kupiłam go w ubiegłym roku na promocji. Ten, który mam dzisiaj na sobie i właśnie ten czerwony. Stwierdziłam, że będzie bardzo ładnie wyglądał właśnie na Vlogmas, bo jest taki, wiecie, świąteczny powiedzmy. Do tego moonbootsy i yy, założę sobie jeszcze te nauszniki czarne, które kupiłam ostatnio. Czarna kurtka i myślę, że będzie to ładnie wyglądać. Zamówiłam sobie ostatnio nową kurtkę, ale powiem Wam, że na stronie wyglądała zdecydowanie ładniej i jak już przyszła, to nie zrobiła na mnie jakoś takiego, yy, powiedzmy, wrażenia. Yy, też zależało mi na tym, aby ta kurtka była nieco dłuższa. Mm, no niestety nie jest, dlatego zastanawiam się nad tym, czy ją zostawić, czy odesłać. No szczerze mówiąc, wolałabym mieć taką, wiecie, cieplejszą, to znaczy ciepła ona jest, bo ona jest naprawdę ciepła. Tylko no, fajnie by było, jakby była trochę dłuższa. Założę ją i Wam pokażę. Tak wygląda ta kurtka. No ładna jest i mega ciepła. Tylko tak jak mówię, mogła być nieco dłuższa. Nie wiem. Biję się z myślami. Też fajnie, że ma kaptur odpinany. Dosyć spory ten kaptur, można się tutaj ukryć, ale no nie wiem. Zrobiłam na lunch sałatkę Cezar, do tego mam sosik. Muszę go tylko tutaj wlać i będziemy sobie zajadać. Później zrobię jeszcze może kapuśniak, bo mam ochotę, albo zupę pomidorową. Zobaczymy. Póki co zjemy sałatkę. Wróciło moje dziecko z przedszkola i zrobiło taką piękną choinkę. No przepiękna, skarbie. Gdzieś sobie ją na pewno postawimy i będzie piękna ozdoba, tak? Mhm. Mój mąż dostał kalendarz adwentowy, dziecko ma i ja nie mam kalendarza adwentowego. Powiem Wam, że w tym roku jakoś strasznie yy, opornie idzie przygotowanie do vlogmasu, bo już w ubiegłym roku miałam dosyć wcześnie ten kalendarz.
Dwa lata temu też, a w tym roku nie mam i nie wiem, co to będzie, jak za kilka dni już zaczyna się vlogmas, więc szkoda, ale nie znalazłam nic fajnego tak naprawdę. Już się wyzbieraliśmy, jedziemy nagrywać intro do Mannheim, tak jak wspominałam. Powiem wam, że za wiele dzisiaj to ja nie nagrałam. Mam nadzieję, że nadrobię to trochę podczas nagrywania intro. Mam statyw, idziemy nagrywać intro. Zobaczcie tylko, jaka piękna wystawa na McDonaldzie. No przepięknie to wygląda. W ubiegłym roku było dokładnie tak samo. Przyszliśmy sobie po herbatkę do Starbucksa. Zobaczcie, jakie piękne kubeczki. No mega ładne. trzynaście dziewięćdziesiąt taki kubeczek kosztuje. Tutaj mamy jeszcze takie misie dla dzieciaków. czternaście dziewięćdziesiąt, bardzo ładne. Też kubeczki. Ten bardzo ładny.
Mal Hibiskus.
To dla was.
Einmal grünen Tee.
Danke. Wzięliśmy sobie herbatkę i idziemy nagrywać dalej. Dobrze, że babcia przyjechała z nami, bo bez niej nie nagralibyśmy dosłownie nic. Bo Oli biega tutaj jak szalony. Tutaj po drugiej stronie ulicy mamy taki duży jarmark bożonarodzeniowy. Wow! Nagraliśmy świąteczne intro. Mam nadzieję, że wyszło. Yy, okaże się dopiero, jak wrzucę na komputer. Ale mam nadzieję, że tak. Mega klimatycznie tutaj jest. Teraz już idziemy do samochodu i jedziemy do domu. W ubiegłym roku nagrywaliśmy intro właśnie w tym tunelu i widzę, że w tym roku jest dokładnie ten sam wystrój. Chwilę temu wróciliśmy do domu. Zobaczcie, jakie piękne kubki kupiłam. Nie mogłam się oprzeć, nie byłabym sobą, gdybym ich nie wzięła. Wzięłam sobie takie dwa. No przepięknie wyglądają. Wiem, że my mamy sporo kubków, ale takich jeszcze nie mam, więc czemu nie? Tutaj mam owocki. Zaraz biorę się za montowanie intro. Tutaj mam jeszcze sok świeżo wyciskany. Także sobie to zjem przy montażu. Na pewno będzie mi się lepiej montować. A tutaj mój perfekcyjny pan domu wiesza pranie.
<laughs> Właśnie skończyłam montować to intro i powiem Wam szczerze, że nie do końca wyszło tak, jakbym chciała. Wiem, że stać mnie na dużo więcej. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Ale nie będę tutaj narzekać. Mm, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tak jak mówię, jest to ostatni vlog przed vlogmasem. Dosyć krótki, bo z tego co widzę, no nie będzie tutaj za wiele materiału, ale przynajmniej jeszcze, tak jak mówię, vlog przed vlogmasem się pojawi. I myślę, że będzie one na kanale jakoś w sobotę. Także co, żegnam się z Wami i widzimy się już w pierwszym vlogmasie. Pa!